Prezentowany kombajn LEXION 7600 Terra, trak o mocy 507 koni mechanicznych posiada napęd PowerTrack, napędzana oś kierująca, napęd przyrządu roboczego XL dwustopniowy, system omłotu APS z bębnem doprowadzającym, zbiornik ziarna 12 500 litrów, szerokość taśm jezdnych Terra Track 735 mm. Ogumienie osi kierowanej Michelin 750 na 65. Zbiornik paliwa 950 litrów. Automatyczna klimatyzacja z ogrzewaniem. Radio MP3 terminal CBIS z podłokietnikiem. Licencja Telematic komfortowy, pneumatycznie amortyzowany fotel. Przyjmujemy także maszyny w rozliczeniu. Więcej informacji na temat prezentowanej maszyny znajdą Państwo na stronie ulenberg.pl.